Cześć, witam na kanale infouprawa. Dynia, królowa warzyw. Czas na rozpoczęcie uprawy poprzez siewy. Oprócz tego jak siać, powiem Wam też o dwóch świetnych sposobach jej uprawy, podam też ciekawe odmiany i powiem Wam jeszcze kilka ciekawych informacji o samej uprawie. Posłuchajcie. No i dzisiaj rozpoczęły się największe promocje na moje produkty. Zbieram na dom z wielkim polem, a zapraszam Was do kupna moich dwóch książek i kalendarza warzywnika 2024 oraz smyczek z miarką. Wszystko można kupić na stronie infouprawa.pl i na Allegro. Ta moja pierwsza książka Jak uprawiać warzywa jest o uprawie aż 64 warzyw, a druga Planer Warzywnika jest to książka miesiąc po miesiącu objaśniająca uprawę warzyw. No i dynia. Bardzo lubię uprawiać to warzywo. Polecam odmianę Atlantic Giant, która tworzy gigantyczne, nawet kilkuset kilogramowe dynie. Myślę, że jak będę miał nowy dom, to będę miał właśnie taką wielką dynię. Polecam Bambino, która tworzy dynię o masie nawet 50 kg. No i pyszne odmiany Butternut, Hokkaido i Lunga di Napoli. Ja w tym roku uprawiam jedną odmianę. Jest to odmiana Hokkaido, tak zwana Uhikikuri. Mam tą odmianę co roku, no najbardziej lubię ją uprawiać. A dlaczego? No bo jest świetna zarówno po płaskim, jak również po płocie. No już się właśnie cieszę, jak o tym mówię, bo taka dynia zwisająca po płocie, taka dynia pnąca właśnie się po płocie, ale później ten owoc jak sobie zwisa na tym płocie, to jest coś niesamowitego. No, a ważne jest, że ta odmiana sama utrzyma się po tym płocie. Nie trzeba podpierać owoców. To jest bardzo ważne. To sobie rośnie, wiecie, do góry, trzyma się wąsami czepnymi, no można parę pędów przywiązać, ale owoc sam się utrzyma. To jest coś wspaniałego. Wróćmy jednak do siewów, bo się rozgadałem jak zwykle. Nasiona dyni można siać wprost do gruntu, jak również na rozsadę. Ja zdecydowanie preferuję rozsadę. Można ją zrobić tak od kwietnia do maja, no ja preferuję siewy w okolicy połowy maja, ponieważ rozsada trwa około miesiąc, a ja sadzę już gotową rozsadę tak w połowie maja. Na siewy wprost do gruntu jest jeszcze według mnie za wcześnie. Te siewy wprost do gruntu można wykonywać tak od maja do czerwca, no ja polecam wtedy, jeśli chcecie siać wprost do gruntu, to w maju. Zaraz powiem o rozstawach, o sąsiedztwie i tak dalej, ale ja wolę rozsadę i teraz o tej samej rozsadzie. U mnie siew po jednym nasionku do pojemników około 400-500 ml. Ja wybieram te 500 ml. Można siać więcej nasion do dołka i później pozbyć się słabszych roślinek, ale ja wysiewam od razu po jednym nasionku, no bo wschody są u mnie zawsze na bardzo dobrym poziomie. Głębokość siewu 3 cm. Wschody zwykle po około tygodniu, no choć gdy jest zimno, to nasiona mogą wykiełkować nawet po miesiącu. No ale zwykle to jest właśnie u mnie tak tydzień. U mnie rozsada będzie trzymana od początku w tunelu foliowym. No teraz ten tunel dogrzewam, ale gdy nie dogrzewałem, to tak do momentu wschodów trzymałem dynię w ciepłym pomieszczeniu, a jak dynia była przy wschodach, to przenosiłem ją do nieogrzewanego tunelu. Taki tunel zamykałem na noc, to tak w skrócie. W celu przyspieszenia wschodów można moczyć lub podkiełkować nasiona i później wsadzić je do ziemi. Czyli tak, siejecie nasiona do podłoża do wysiewów. Można też użyć podłoży do warzyw, ja właśnie takie używam, można też dać uniwersalne podłoże. I do końca produkcji rozsady trzymacie ją w tym samym pojemniku. Potem ostrożne sadzenie gotowej rozsady, aby nie uszkodzić korzenia, no bo dynia jest na to wrażliwa.
Sadzenie tak od maja do czerwca, najlepiej tak właśnie. No ja będę sadził w połowie maja, bo dynia jest wrażliwa na przymrozki. Nawet nie powinno być poniżej 10 stopni dla dyni. Swoją drogą można spróbować jeszcze siewy na rozsadę w czerwcu, ale już będą mniejsze plony. Rozstaw co 80-100 cm w rzędzie, co 100-150 cm między rzędami. Ja mając uprawę po podporach, no troszkę byłem pazerny, no i sadziłem gęściej, bo tak co około 70 cm, ale uprawa poszła bardzo dobrze. No i w tym roku pewnie też przypazernię i posadzę co te 70 cm po podporach. Stanowisko słoneczne osłonięte od wiatru. Może być też półcień, ale będą mniejsze plony wtedy. Gleba żyzna, przepuszczalna, próchnicza o pH 6,5 do 7,2. Można oczywiście uprawiać dynię na różnych glebach, no ale jak damy dobrą glebę, to naprawdę dynia nam się odwdzięczy, bo dynia lubi sobie w cudzysłowie pojeść, jest żarłocznym warzywem. Warto dać obornik granulowany, zmieszać go właśnie z ziemią, można też dać pod korzeń, można też dać obornik zwykły, po całym poletku zmieszać to właśnie też z ziemią, nawet teraz. Uprawa dyni w pierwszym roku po oborniku. Tu mi chodzi o docelową uprawę, no bo już do rozsady wystarczy samo podłoże do wysiewu, czy też te warzywne. Uprawa po podporach daje bardzo dobre plony i też uprawa po gruncie. W zeszłym roku Wam to choćby właśnie pokazywałem, gdzie obie uprawy rosły bardzo dobrze, świetnie plonowały. Jeśli uprawiacie po gruncie, to oczywiście warto ściółkować glebę, ale należy pamiętać, że z pędów dynia wypuszcza korzenie. Jeśli one będą w ziemi, to krzak będzie korzystał m.in. ze składników pokarmowych nie tylko w miejscu posadzenia, ale też na całym poletku, na którym ta dynia się znajduje. To jest bardzo ważna informacja. No ja akurat u mnie jest z tym różnie, bo ściółkuję glebę, na przykład agrotkaniną, no i nie zawsze mam czas, żeby ten korzeń tak puścić i tak są bardzo dobre plony, ale by były lepsze plony. No ale na przykład z kabaczkiem tak robię, z kabaczkiem gigantem, gdzie idę na rekordy, że nawet przysypuję te pędy, tak samo można właśnie robić z dynią. Przysypuję pędy ziemią, te pędy lepiej właśnie pójdą, te korzenie znaczy się, lepiej pójdą w tą ziemię i będziemy mieli jeszcze lepsze plony. Ja pochwalę się Wam znowu, że mam rekord Polski na uprawę kabaczka. 74,5 kg, coś niesamowitego, bardzo się cieszę w tym roku. Mam nadzieję, że ten wynik jeszcze podwyższę. Chciałbym mieć tak 100-kilogramowego kabaczka, zobaczymy, czy mi się uda. No ale wróćmy do dyni. Przykładowe choroby i szkodnik. Mączniak, parch, kanciasta plamistość, mszyca. Młode rośliny są narażone na atak ślimaków. No i tutaj powiem, że też mogą być inne szkodniki, jak choćby, nie wiem, mącznik. Jest tych szkodników jeszcze trochę. Tutaj wymieniłem właśnie kilka.
Warzywo najlepiej rośnie m.in. po sałacie i warzywach strączkowych. Dobre sąsiedztwo, fasola, kukurydza. Na początek można dać też coś, co rośnie w stosunkowo szybkim czasie i jest niewielkie, na przykład cebulę dymkę, rzodkiewkę. No dzięki temu będziemy mieli więcej plonów, no bo zanim ta dynia rozrośnie się, no to będą już zbiory choćby tej właśnie rzodkiewki. A złe sąsiedztwo ziemniak. No a jeśli chodzi o inne sąsiedztwo, no to jest neutralne, po prostu należy stosować się do rozstawu. Jeszcze tylko powiem, że gleba powinna być dobrze nawodniona, ale nie bardzo mokra. No i nie podlewajcie podczas suszy dużą ilością wody naraz, bo wtedy dynia, ten owoc może pęknąć. Później jeszcze będą ważne inne informacje, jak m.in. kierunek pędu głównego, zapylanie, pierwszy owoc, przechowywanie, zbiory itd. No ale to jest dopiero początek, więc teraz Wam dziękuję za uwagę. Przypominam o tych promocjach. Zapraszam Was serdecznie do zakupu na stronie infouprawa.pl i na Allegro. Zachęcam oczywiście też do oceny tego filmiku, do subskrybowania kanału infouprawa i do komentowania, bo to naprawdę dużo daje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.